Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to dla fanów serii Pokémon wyjątkowy moment. Po trzech latach od premiery Pokemon Legends Arceus, Game Freak powraca z kolejną eksperymentalną odsłoną Pokemon Legends Z A. Gra ma zadebiutować już szesnastego października tego roku, zarówno na klasycznym Nintendo Switch, jak i na obecnie masakrującym konkurencję na polu konsol, nie tylko przenośnych, Switchu dwa. Zapowiedziana podczas prezentacji Pokémon Presents w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nowa część przeniesie graczy z powrotem do regionu Kalos, znanego z Pokémon X i Y, czyli pierwszych gier serii w pełnym trójwymiarze. Tym razem jednak nie czeka na nas nostalgiczna podróż w przeszłość, jak w przypadku Legends Arceus, a raczej wizja miasta przyszłości, Lumiose City, które przechodzi właśnie urbanistyczną metamorfozę. Podczas gdy Legends Arceus eksplorowało dzikie, otwarte przestrzenie regionu Hisui, czyli Sinnoh z dawnych czasów, Z A koncentruje się na jednym tętniącym życiem mieście. Lumiose City stanie się pełnoprawnym, otwartym światem, z dzielnicami do odkrycia, systemem transportu, budynkami z własnymi funkcjami i mieszkańcami, z którymi można prowadzić rozbudowane interakcje. To odwrócenie perspektywy. Zamiast dzikiej natury i polowań na Pokemony w stylu survivalowym, gracz zanurzy się w miejskim ekosystemie, gdzie Pokemony i ludzie współtworzą przestrzeń. Urbanistyczny projekt przebudowy Lumiose City jest nawet centralnym elementem fabuły. Zupełnie jak to było w filmowej adaptacji oraz oczywiście growym pierwowzorze Detektywa Pikachu. Jedną z największych nowości jest wprowadzenie walk w czasie rzeczywistym. W Legends Arceus mieliśmy już wstęp do bardziej dynamicznych starć. Gracz mógł unikać ataków, rozpoczynać walkę z zaskoczenia i zmieniać kolejność działań dzięki stylom Agile i Strong. Nadal jednak podstawą był system turowy. W Z A Game Freak idzie krok dalej. Pokemony poruszają się swobodnie po arenach, a gracz musi wykorzystać czas reakcji i taktyczne podejście. Pokazano między innymi możliwość sneak ataku na trenera przeciwnika, co pozwala rozpocząć walkę z przewagą. Jeśli jednak gracz zostanie zauważony, jego Pokémon może doznać efektu flinch i stracić inicjatywę. To spora zmiana dla serii, która przez ponad dwadzieścia pięć lat opierała się niemal wyłącznie na systemie turowym. Otwiera to też drzwi do bardziej taktycznych i widowiskowych pojedynków, zwłaszcza w trybach multiplayer.
Startery w Z A to Chikorita, Tepig i Totodile, czyli trójka z wcześniejszej generacji. To ciekawy wybór, bo gra nie korzysta ze starterów z regionu Kalos, czyli Fennekin, Froakie i Chespin, co może sugerować fabularne twisty związane z mega ewolucjami tych ostatnich. W przeciwieństwie do Arceusa, gdzie eksploracja polegała na odkrywaniu coraz to większych terenów dziczy, tutaj kluczowa będzie interakcja z miastem. Lumiose City pełne jest kawiarni, butików, miejsc na zdjęcia, a także ukrytych zaułków i zadań pobocznych. Wygląda na to, że Game Freak po raz pierwszy próbuje stworzyć coś na kształt żyjącego miasta Pokemonów, co wcześniej było tylko wizją w tytułach takich jak X i Y. Wielki powrót Mega Ewolucji to jedno z najgłośniejszych haseł marketingowych. Mega Ewolucje zadebiutowały właśnie w Pokémon X i Y, ale potem zostały porzucone w nowszych generacjach na rzecz Z-Moves, Dynamaxu i Terastalizacji. Z A nie tylko przywraca Mega Ewolucje, ale też rozszerza je o nowe formy dla starterów Kalos, a także podwójne Mega Ewolucje dla Raichu, Mega Raichu X i Y. Coś, co wcześniej było zarezerwowane tylko dla Charizarda i Mewtwo. Porównując to do Arceusa, tam nie było żadnych specjalnych form bojowych. Skupiano się na surowej, pierwotnej relacji między człowiekiem a Pokemonem. Tutaj mamy pełnoprawny powrót do bardziej spektakularnych, turniejowych mechanik. Co do projektów nowych mega ewolucji, to trójka z Kalos ma po prostu lekko rozwinięty koncept swojej postaci. Mega Greninja rozpoznawalnie odróżnia się od Ash Greninja, co pozwala mu zachować odrębną tożsamość. Do tego zwisa z Water Shurikena jak Shinobi z sufitów. Mega Delphox zamiast standardowego latania na miotle uprawia jakiś miotło surfing. Do tego ma dwie latające różdżki, które mogą miotać pociskami niczym w grach z Touhou. A Mega Chesnaught dostał lepszy ekwipunek paladynka z toporem, z naramiennikiem na czele. Dużo ciekawiej wyglądają megasy ewolucji świętego dziecka serii. Obie wersje Raichu nie tylko mieszają sobie design Raichu i Pikachu, ale także odrzuconej ewolucji Raichu Gorochu. Mega Raichu X zachowuje ciało Raichu, ale zostaje przekolorowany w kolory Pikachu oraz dostaje jego podwójny ogon, przez co kształt jego ciała zmienia się w literkę X. Mega Raichu Y zachowuje kolory Raichu, ale jego ogon dostaje ciało Pikachu oraz zygzakowate rogi. Kształtem przypomina literkę Y. Z opisów na stronie wynika, że Raichu X będzie używał ataków fizycznych, a Y ataków specjalnych. Podtrzymując tym samym tradycję, że Mega Evo X są fizycznymi Pokemonami, a Mega Evo Y specjalnymi. Jednym z gorętszych tematów w społeczności jest to, że Megastones dla starterów będą dostępne wyłącznie przez system Ranked Battles. To oznacza, że gracze będą musieli brać udział w walkach online, a więc posiadać subskrypcję Nintendo Switch Online.
W praktyce przypomina to rozwiązanie znane z niektórych sezonów Pokémon Sword and Shield, gdzie ekskluzywne nagrody były dostępne tylko dla aktywnych graczy P V P. Jednak w kontekście mega ewolucji, jednego z głównych elementów gry, wielu fanów odebrało to jako ograniczenie treści za paywallem. Nie jest to jeszcze sprecyzowane, czy będzie to za awans do najwyższej rangi, czy jakieś niższe, więc nie możemy wykluczać, że będą wymagały od nas wielu godzin gry. Greninjite będzie nagrodą w pierwszym sezonie, który ruszy w dniu premiery, Delphoxite w drugim sezonie, a Chesnaught w trzecim. Zanim gra jeszcze trafiła na rynek, Nintendo i The Pokémon Company zapowiedziało pierwsze rozszerzenie, Mega Dimensions. Wprowadzi ono nowe obszary, stroje Holo X Y oraz pojawienie się Hopy, legendarnego Pokemona o zdolnościach zakrzywiania przestrzeni. Zapowiedź płatnego D L C przed premierą gry budzi więc mieszane uczucia. Z drugiej strony Hoopa i Hyperspace Lumiose sugerują naprawdę ciekawy wątek fabularny, który może rozwinąć historię główną po jej zakończeniu. Technicznie Pokemon Legends Z A ma być jednym z tytułów pokazowych dla Switcha dwa. Już zwiastuny wskazują na bardziej szczegółowe modele postaci i oświetlenie. Choć nadal daleko im do fotorealizmu, do którego dąży często konkurencja w swoich tytułach ekskluzywnych. Dla porównania, Legends Arceus był ambitny, ale często krytykowany za niską jakość tekstur, płaskie środowiska i ograniczenie sprzętowe Switcha. Jeśli Z A faktycznie wykorzysta moc nowszej konsoli Nintendo, może stać się pierwszą grą Pokémon, która wygląda jak nowoczesne R P G z otwartym światem, a nie jedynie kompromis techniczny. Coś, co mogliśmy ładnie zauważyć przy ostatniej głównonurtowej serii, która po specjalnej łatce na Switcha dwa nagle pokazała swoje prawdziwe oblicze. Z bardziej kontrowersyjnych ruchów warto wspomnieć o przenoszeniu swoich stworków do Legends Z A i odwrotnie. Otóż praktycznie z każdej gry przy pomocy Pokémon Home możecie przenieść swoje zdobyte wcześniej poksy do Z A, ale haczyk jest dość brutalny. Jeżeli to zrobicie, to nie będziecie już mogli ich nigdzie odesłać. Zostaną one na zawsze zablokowane w tej grze, więc polecam bardzo dobrze zastanowić się nad tym ruchem, ponieważ może was wiele kosztować. Pokemon Legends Z A wydaje się być odważnym krokiem Game Freaka. Łączy nostalgię, czyli powrót do Kalos i Mega Ewolucji, z nowymi rozwiązaniami, czyli walką w czasie rzeczywistym, otwartym miastem zamiast dzikich terenów, rankingowym systemem online. W porównaniu do Legends Arceus to zupełnie inna filozofia projektowa. Mniej archeologii świata Pokémon, więcej współczesnego życia w miejskiej przestrzeni. Jeśli twórcom uda się zbalansować te elementy, to może nas czekać najbardziej rewolucyjna odsłona serii od czasów przejścia na trzy D.